Witam, Renata Jabłońska, trenerka fitness. Nie samą jogą człowiek żyje, nie samym pilatesem. Dla Was nagrałam dzisiaj krótki e, trening cardio, tabatę. dwadzieścia sekund intensywnej pracy, dziesięć sekund przerwy. Część pierwsza troszeczkę aerobowa, drugiej bardziej siłowa. Ja ćwiczę na boso, ale oczywiście Ty dla własnego bezpieczeństwa ćwiczysz w butach i zawsze po rozgrzewce. Później na koniec zrobimy stretching. Możesz skorzystać z filmów stretchingowych na moim YouTubie, ewentualnie tutaj na TikToku. Pamiętaj, żeby te trzy części składowe treningu były. Woda. Ja ćwiczę na macie ze względu na to, że ćwiczę na boso i wtedy czuję się pewniej. Lubię, jak stopa pracuje bez buta, ale to jest Twój wybór. Możesz pracować w butach. Udanego treningu. Pierwsze ćwiczenie, skip A. Pamiętaj, żeby tutaj kolana dotykały do Twoich dłoni. Będzie Ci łatwiej skontrolować pracę mięśni brzucha. Patrz przed siebie, nie odchylamy głowy do tyłu. Spokojnie sobie oddychasz, miękko stopy, miękko kolana. Drugie ćwiczenie, szeroki przysiad z wyskokiem. Podskakując, ściągnij mięśnie brzucha, wewnętrzne części ud ściśnij pośladki. Schodząc do dołu, do szerokiego przysiadu, pamiętaj, żeby plecy były wyprostowane, a brzuch ściągnięty. Patrz przed siebie, nie odchylaj głowy do tyłu. Trzecie ćwiczenie, cios po skosie. Unieś kolano na linii barku, ściągnij ruch w dół po skosie ramionami, uruchamiając mięśnie skośne brzucha. Bardzo fajne ćwiczenie, które mobilizuje odcinek lędźwiowy do skrętów. Pamiętaj o kontroli mięśni brzucha, stabilne biodra. Zrób to samo ćwiczenie na drugą nogę. Powodzenia! Weź dowolne obciążenie, może być to nawet półtora litra wody. Przysiady z wyskokiem, pamiętaj, żeby wracać miękko na kolana, podskakując pchnij biodra w kierunku obciążenia. Schodząc do przysiadu, twoje obciążenie jest na przedłużeniu barków. Pamiętaj, żeby barki były daleko od uszu. Patrz przed siebie.
Za krok z obciążeniem po tej samej stronie. Pamiętaj, żeby mniej więcej kolana były pod kątem prostym. Kontrolujesz mięśnie brzucha, stabilny tułów, ramię, ruch wahadłowy, blokuj obciążenie na wysokości barku, blokuj obciążenie mniej więcej na przedłużeniu swojego biodra.
Round three.
Powtórz na drugą stronę.
Three, two, one, go. Three, two, one, stop. Round four. Five, four, three, two, one, go.
Przysiad z wypchnięciem obciążenia w górę. Stopy kolana na szerokość bioder. Wypychając obciążenie w górę, ściągnij mięśnie brzucha, napnij pośladki, trzymaj barki daleko od uszu. Unosząc obciążenie, pamiętaj, nie ma przeprostu w kolanach. Patrz przed siebie, oddychaj. Daj znać, jak poszło.